Dzisiaj jest piątek, czyli jeden z ostatnich dni ferii, a ja wam nagrywam taki szybciutki, kilkuminutowy odcinek na temat komputera za 3000 zł, ponieważ jeden z widzów, o ten, mnie prosił, żebym nagrał takiego, który będzie najładniejszy w tej cenie. Ten komputer nie jest najbardziej wydajny, można coś wydajniejszego złożyć, ale skoro chcieliście w takiej cenie, który ma wyglądać, a niekoniecznie być wydajny, no to proszę bardzo. Jeśli chodzi o wydajność, to taki komputer skierowany tylko pod wydajność macie gdzieś tam na kanale w kwocie około 3000 zł. Z tego co pamiętam, więc tam wpadnijcie. Ja Was zapraszam do oglądania bez zbędnego przedłużania. Naszym procesorem będzie i3 10100F, czyli procesor czterodzeniowy 8-wątkowy za 400 zł, więc myślę, że w tej cenie całkiem fajna opcja. W poprzednim odcinku troszeczkę bardziej się nad nią rozwiodłem. Płytą główną będzie ASRock B460M Steel Legend, czyli na chipsetach B450 to są najładniejsze płyty główne i według mnie całkiem jest fajna cena, stosunek jakość, ponieważ one za około kwotę tam bodajże 500 zł możemy wyrwać całkiem fajnie wyposażoną płytę, która ładnie wygląda, ponieważ jest biała lub srebrna, zależy którą wersję ASRocka weźmiecie, i do tego ma całkiem ładne LEDy, które naprawdę świecą i robią wrażenie. Ta płyta nie jest rozmiaru ATX, tylko jest prawdopodobnie mini ATX. Co jeszcze powiem o tej płycie głównej, to złącza jakie ma, ponieważ ma aż 4 razy USB 3.1 pierwszej generacji i do tego 2 razy USB 2.0, więc ma fajną ilość tych złączy USB, ponieważ no nie braknie wam. Po 6 to jest taka optymalna ilość, która jest przydatna na co dzień. Mamy również fajną kartę dźwiękową, ponieważ jest to Realtek 1200, czyli z tego co wiem to jest jedna z najnowszych i ta jedna z lepszych już w Realteku, więc nie powinno to źle grać, ani nie powinno źle pobierać was dźwięk z mikrofonu. Również mamy inne złącza na tej płycie głównej, nie jest ona ubogo wyposażona, ponieważ mamy dwa złącza ARGB, nie ma złącz RGB, ale myślę, że ARGB jest znacznie ciekawsze, chociaż LEDy i wentylatory są droższe. Również jeśli by ktoś chciał zwykłe wentylatory, to ma aż 4 złącza na nie. Pewnie są jeszcze jakieś przejściówki, tak jak kiedyś ktoś mi pisał w komentarzach. Pamięci RAM są od HyperX, są to Fury RGB 16 GB z taktowaniem 2666 MHz. 2x8, całkiem niskie opóźnienia, jedne według mnie to są najlepsze ramy w stosunku cena, jakość i wygląd, ponieważ całkiem szybko śmigają i też również ładnie wyglądają. One na żywo znacznie lepiej wyglądają niż na zdjęciach w jakimkolwiek sklepie, ponieważ one są takie czarno błyszczące, więc fajnie one wyglądają i myślę, że są godne uwagi w tych cenach, ponieważ do znacznie mocniejszych komputerów je nadal kupują i śmigają. One są w taktowaniu 2666 MHz.
Ponieważ no niestety ten procesor więcej nie obsługuje na tej płycie głównej. Jeśli byśmy mieli płytę główną z chipsetem Z490, to moglibyśmy szybsze taktowania tutaj włożyć. Jeśli byśmy natomiast kiedyś wpakowali i7 albo i9, to możemy te taktowania zwiększyć na poziom 2933 MHz na tej płycie głównej. Możecie kupić, jeśli będziecie chcieli rozbudować ten komputer o na przykład w przyszłości płytę z chipsetem Z490 lub Z590, przyszła generacja Intela. Na przykład z większym taktowaniem typu 3200 MHz te pamięci występują. Jeśli nie, to możecie również te pamięci w przyszłości podkręcić, ale na płycie głównej z chipsetem Z od Intela, ponieważ niestety chipsety z B nie obsługują wysokich taktowań. Także jeśli chcecie na przyszłość, to możecie dopłacić domyślnie tam 20 zł do pamięci z taktowaniem 3200 MHz, jeśli nie, no to macie tak. Dysk, który wybrałem, jest od Kingstona, model A2000 na interfejsie NVMe 3.0x4. Mają pojemność 500 GB, jest to wymiar, jest on długości 80 mm, więc to jest prawdopodobnie pełnoprawny M2, w sensie to jest ten najdłuższy. Prędkość odczytu to jest 2200 MB na sekundę, a zapisu 2000. Jest to dysk tańszy z M2, ale bardzo polecany, ma fajne opinie. Nie jest to najszybszy dysk, ale myślę, że w tej cenie naprawdę można go godnie polecić i będzie Wam fajnie komputer już śmigał na dysku M2. Zasilacz, który wybrałem, jest to Silentium PC Vero M3 700 W z certyfikatem 80 plus brąz. Dlaczego ten zasilacz? 700 W, ponieważ żeby nam został on na przyszłość, żebyśmy mieli moc do rozbudowy. Po drugie, on jest półmodularny, czyli możemy odpiąć niepotrzebne nam kable. Oczywiście takie, które są podstawowe, czyli tam bodajże do płyty głównej zasilania procesora. One niestety ich nie da się odpiąć, ponieważ one są zamontowane na stałe, ale połowa z nich jest tak jakby odczepiana, więc będziemy mogli fajnie je ułożyć w naszej obudowie. 700 W, żeby nam starczyło na przyszłość, no bo wsadzimy tutaj mocną kartę graficzną, a żeby podczas rozbudowy nie trzeba było dokupywać już mocniejszego zasilacza, no to zostanie nam ten. Na nasz procesor wziąłem troszeczkę lekko za duże chłodzenie, ale jest chyba jedno z najlepiej oświetlonych chłodzeń, jakie jest na rynku, ponieważ jest to Silentium PC Fera 3 ARGB, czyli mamy tak jakby backplate tego chłodzenia, który widzimy w obudowie, oświetlony i do tego wentylator. Jeśli by ktoś chciał zaoszczędzić na chłodzeniu i mieć równie podświetlone dobrze chłodzenie, no to polecam Spartana 4 Pro ARGB. On jest troszeczkę mniejszy, nie ma podświetlonego backplate'u. Ale ta Fera myślę, że całkiem sobie fajnie schłodzi. To mi trójeczkę spokojnie będziecie mogli wsadzić i piątkę 10400F w przyszłości pod to chłodzenie lub nawet i siódemkę jakąś. I myślę, że będzie całkiem spokojnie schłodzone i będzie cicho.
Przede wszystkim zdecydowanie będzie wysoka kultura pracy na tym chłodzeniu tej i3 i tego chłodzenia, ponieważ nie będzie się grzała, no bo to chłodzenie myślę, że spokojnie sobie poradzi. Jeśli by ktoś chciał takie lepsze chłodzenie bez RGB, no to w tej cenie możecie kupić Fortisa 3. Obudowa to będzie od Silent PC również Signum SG1V Evo TG ARGB. Czyli mamy 4 wentylatory z podświetleniem ARGB. Prawdopodobnie to są bardzo podobne do tego, które mamy na naszym chłodzeniu, ale nie jestem. Obudowa jest całkiem spora. Mamy panel szklany, jeden z lepszych airflow, więc na pewno nie będzie się Wam w obudowie grzało. Przedni panel jest z meszu. Myślę, że całkiem ona fajnie wygląda. Chciałem coś znaleźć białego w tej cenie. Myślałem coś nad Ventumem VTG4, ale niestety one na premierze kosztowały 300 zł. Je będziecie mieli podlinkowane, ale prawdopodobnie ich ilość niestety bardzo zmalała. Niestety Wam tych Ventumów no, nie dam do tego koszyka, bo one są zbyt drogie. Ale jeśli się pojawią, to możecie sobie spokojnie kupić, ponieważ one około 300 zł kosztują. A również mają 4 wentylatory RGB i do tego one są białe, więc myślę, że całkiem fajny kąsek w tej cenie. I w tym budżecie znalazłem niestety kartę graficzną, jedyna jaka mi przyszła do głowy to jest niestety używana, no ale nie znajdziemy nic lepszego o lepszej wydajności. Jest to GTX 1070 od MSI w wersji Gaming X. One kosztują około od 800 do 900 zł, zależy, ale to też różnie. Najlepiej jakbyście szukali czegoś w fajnym wyglądzie, ponieważ można trafić na coś tańszego, ale jak wiemy, to jest podstawowe chłodzenie, więc tam nic fajnego nie znajdziecie, a ten właśnie MSI już ma podświetlenie. Także w tym odcinku to byłoby tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Niestety kończą się ferie, nie jestem z tego zbyt zadowolony, no ale trudno. Także co, będziemy czekać na święto teraz. A ja Wam dziękuję po raz kolejny. Fajnie, że jesteście. Proponujcie co dalej. Miałem nagrać o komputerze za około 4000, ale czekam, aż wyjdą te nowe RTX 3060, 3050 Ti i 3050 i zobaczymy, co z tego będzie dało się ulepić. Dlatego do tego momentu, póki one nie wyjdą, nie zrobię komputera za 4000, bo jest ciężko z czegokolwiek sensownego go zrobić. Także co, dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia, cześć!